Cześć, witajcie, ja jestem Davczo i witam was w kolejnym odcinku kariery Manchesterem City. Dzisiaj przed nami kolejne spotkania, no a chyba takim najciekawszym będzie oczywiście mecz Ligi Mistrzów, już ćwierćfinałowy z Atletico Madryt, ale zanim przejdziemy do tamtego spotkania, przed nami tutaj e, wznowienie F A Cup. Przypominam, w symulacji był remis, tak więc musimy rozegrać drugi mecz. No i w sumie się cieszę, bo to na pewno nie będzie łatwe spotkanie, w końcu Everton to dość mocna drużyna, no i zobaczymy, jak nam pójdzie. dwudziesta minuta już, McCarthy miał tu pierwszą sytuację, ale na szczęście ładnie spisał się oczywiście Joe Hart. W trzydziestej siódmej minucie to my zaatakowaliśmy w końcu, Bazur tutaj podaje do De Bruyne, jeszcze raz Bazur, ale na, na nasze nieszczęście y, oczywiście wspaniale to obronił Tim Howard. Kolejna sytuacja w sześćdziesiątej dziewiątej minucie, Lukaku uderzał, no ale to był zbyt zwykły strzał, aby mógł tutaj zaskoczyć naszego bramkarza. No a w osiemdziesiątej siódmej minucie kolejna nasza sytuacja, Douglas Costa schodzi do środka, Douglas podaje Aguero, no i nie wiem, jak on tego nie wykończył, no wystarczyło to mocniej uderzyć, no ale tak się niestety nie stało i przed nami dogrywka, no bo tutaj już nie będzie trzeciego meczu, tylko po prostu właśnie trzeba to rozstrzygnąć w dogrywce. dziewięćdziesiąta dziewiąta minuta, akcja Evertonu, piłka do Lukaku, spójrzmy, Lukaku ładnie się z piłką obrócił, nie chciałem tutaj faulować, uderzenie Deulofeu nie ma i fatalnie tutaj pudłuje, to był Deulofeu, e, dopiero ten tak fatalnie pudłuje, no ale niestety ostatecznie po rzutach karnych e, zwycięzcami tego meczu okazuje się Everton. E, no dlaczego nie pokazałem karnych? No gdyż na pewno wolicie oglądać Ligę Mistrzów, niż jeżeli, nie wiem, te karne miałyby trwać teraz z pięć minut. No nie no, może przesadziłem, z trzy cztery minuty, no i nie zdążyć na tę Ligę Mistrzów, dlatego po, po prostu postanowiłem nie pokazywać tego, bo to sensu by najmniejszego nie miało, tym bardziej, że odnieśliśmy niestety porażkę cztery do trzech w tych rzutach. Dużo niecelnych było niestety, e, chyba siedem kolejek aż było, no jak widać tylko trzy z tego wykorzystaliśmy. Everton oczywiście nie był lepszy, bo cztery tylko, ale to już jest nieważne, to jest przeszłość. E, no może to i dobrze, tak to byśmy musieli dalej w pucharze, w lidze i w Lidze Mistrzów startować, no a tak to zostanie nam Liga Mistrzów e, i oczywiście nasza zwykła liga, czyli to co chyba najważniejsze, tak więc zaczynamy spotkanie tutaj z Atletico. Jak widzieliście poprzedni mecz przesymulowałem e, ligowy z Bournemouth, no i odnieśliśmy także zwycięstwo, no ale jednak teraz to jest ten najważniejszy mecz tego odcinka, tak więc zaczynamy, dziesiąta minuta, Bazur świetnie podaje do Aguero, ten wrzuca piłkę, no i ostatecznie wybijają obrońcy Atletico, no szkoda, mógł już tu może uderzać Kun Aguero, jednak niestety nie zdecydował się na takie wykończenie. Kolejna sytuacja w dwudziestej trzeciej minucie, Marco Reus schodzi do środka, uderza, no i wspaniała interwencja e, tutaj chyba Jana Oblaka. Kolejna sytuacja w dwudziestej siódmej minucie, mamy rzut rożny, Bazur i niestety nad poprzeczką, no niesamowicie aktywny był w tym meczu. No a tu kolejny Nasz stały fragment gry Douglas Costa tutaj do Kompanego. No i spójrzmy, Bazoer uderza i to jest gol naszego młodego Holendra. No mówiłem, że on był tutaj aktywny, no i właśnie pokazał to w sześćdziesiątej minucie, strzelając bramkę i to nie jakąś byle jaką, bo ładnie uderzył jak na środkowego pomocnika. No i najważniejsze, że no od sześćdziesiątej pierwszej minuty mamy jeden do zera dla nas. Jeszcze spójrzmy na powtórkę, no idealnie pod poprzeczkę, bez żadnych szans tutaj oczywiście Jan Oblak. Ale sześćdziesiąta ósma minuta, jak najszybciej tutaj rzucili się do ataku gracze Atletico. Matuidi tutaj do Griezmanna, ten schodzi do środka, uderza, no i niestety dość pechowo tracimy gola. No myślałem, że Joe Hart sobie z tym poradzi, bo ten strzał wcale nie był jakiś ciężki do obrony, no ale niestety mamy jeden do jednego, Atletico błyskawicznie tutaj nadrabia tego straconego gola. No i spójrzmy, co się tutaj dzieje dalej. siedemdziesiąta siódma minuta, przejmuje piłkę De Bruyne. Będzie okazja, Kevin ładnie się tutaj przedarł, przepchał przeciwnika, schodzi Berbatow spinem do środka, De Bruyne podaje do środka, Bazoer i to jest drugi gol naszego młodego osiemnastoletniego Holendra w tym meczu. No niesamowita forma, niesamowite szczęście, ucisza tutaj wszystkich przeciwników. dwa do jednego dla nas oczywiście. No ale stało się to samo co po strzeleniu pierwszego gola, czyli błyskawicznie się tutaj Atletico rzuciło do ataku. No i właśnie takim sposobem Jackson Martinez doprowadził do remisu. No mały błąd tam Otamendiego, mm, jednak on jest niższy niż Jackson, nie poradził sobie z nim. No i Jackson Martinez w osiemdziesiątej dziewiątej minucie doprowadza do remisu. Tak się kończy to spotkanie dwa do dwóch na wyjeździe. Osobiście myślę, że jest to świetny wynik, no gdyż teraz każdy remis nam daje zwycięstwo praktycznie. No ale myślę, że powalczymy o to, żeby strzelić jak najszybciej gola i dopiero wtedy się cofniemy, nie będziemy zwlekać, nie będziemy grać na remis. No ale to oczywiście w kolejnym odcinku, gdzie przed nami mecze ligowe, jak i oczywiście rewanż z Atletico. Tak więc w tym odcinku to już będzie tyle. Jeszcze przesymulujemy sobie mecz tutaj z West Bromwich Albion, żeby już no, być gotowy na mecz właśnie z Atletico. Oczywiście takim drugim składem symuluję, chociaż one są mniej więcej podzielone, jak widać tutaj Reus, Yaya Touré, e, Milik jest w tym składzie i trzy do zera pewne zwycięstwo, tak więc jak najbardziej możemy być z tego zadowoleni. No a w kolejnym odcinku już przed nami mecz z Atletico. Tak wygląda póki co tutaj drabinka, jak widać Bayern i Barcelona już raczej pewniakami w półfinale. No a my tam wciąż walczymy. W F A Cup niestety no odpadliśmy, cóż, taki był los. No i tutaj w tabeli ligowej mamy drugie miejsce, no i mecz zaległy, ale i tak myślę Arsenal już będzie no bardzo ciężko dogonić w tych ostatnich siedmiu kolejkach. E, tak więc cóż, w tym odcinku to już będzie tyle. Mam nadzieję, że się spodobało i że zostawicie łapkę, tak więc do usłyszenia, no i cześć.